Nie mam długiego poselstwa. Dzisiaj mówię dość prostą rzecz, ale jest to aktualne w ogóle, widzę. To, co mi Bóg pokazał, by dzisiaj mówić, to jest, widzę, że bardzo aktualna rzecz. Mianowicie o tym, żeby nie stracić ze świadomości, nie tracić z pamięci tego, co już Bóg robił, zrobił w naszym życiu, nie tracić ze świadomości zbawienia, nie odwracać wzroku od naszego zbawienia, żeby podchodzić naprawdę z czcią, ale tak jak też mówi list do Hebrajczyków, z bojaźnią i drżeniem, zbawienie sobie swoje sprawujcie, tak? To, czego się boisz, to czcisz, to do czego podchodzisz poważnie, to czcisz, tak? To zbawienie w ogóle to jest sedno naszego chrześcijaństwa, tak? Wszystkie inne rzeczy się zaczynają w ogóle od zbawienia, od tego, że w ogóle przyjmujesz do swojego życia zbawienie. I teraz jeżeli za bardzo się zakręcisz w dodatkowych rzeczach albo za bardzo się zapatrzysz na rzeczy tego świata, to ten fundament ci może umknąć, tak? Ale nigdy nie zapominaj, co Jezus tobie dał, co Jezus tobie zrobił, jak to jest w ogóle drogocenne, tak? I podchodź do tego w ogóle z największym w ogóle szacunku, jaki możesz podejść, tak? To jest to z bojaźnią i drżeniem, tak? W ogóle z szacunkiem, pełnym zaangażowaniem. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział i piąty, od piątego wersetu. Tu Piotr mówi o tym, jak praktykować wiarę, tak? O co zadbać, żeby było w twoim sercu, żeby prawidłowo funkcjonować w wierze, ale też właśnie mówi o takiej jednej ważnej rzeczy. Właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełnijcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwałością, tak? Wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kto zaś ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starania, by swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to bowiem nigdy się nie potkniecie. Tak? Też taka obietnica, że się nigdy nie potkniesz. Jak będziesz swoje powołanie i wybranie umacniał i dbał, aby siebie w tym umocnić, żeby swoje życie temu poddać, to się nie potkniesz. A tu Paweł, tutaj Piotr pisze, tak? Kto tych rzeczy nie ma, kto o te rzeczy nie dba, ten jest ślepy, krótkowzroczny i co? I zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów, tak? Zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Zapomniał w ogóle, od czego się to wszystko zaczęło i w ogóle w podstawie zbawienia. Zapomniał, tak? Dlatego co się dzieje?
Dlatego nie dba o te rzeczy, nie dba o standard. Jeżeli masz w swoim życiu takie coś, że zauważasz, że ci się, kurczę, przestaje chcieć dbać o standard, że jakoś nie dbasz o ten standard, no to może dlatego właśnie, że zapominasz, z czego cię w ogóle wyrwał Bóg. W ogóle z jakiej ciemności cię wyrwał Bóg. Może ci to już zniknęło z oczu, jaka to była ciemność, z której ciebie wyrwał Bóg. Z której cię w ogóle On zbawił, tak? Bo jeżeli masz to przed oczami, tak, z jakich grzechów cię wyrwał, z ciemności, jakiej cię wyrwał, tak? To będziesz chciał dbać o standard. Nie będziesz w ogóle chciał być sobie byle jaki w tym standardzie. Tak? Bo te rzeczy, tak? Piotr mówi o tym, co powinno być w sercu człowieka. Jeśli te rzeczy posiadacie, one się pomnażają, nie dopuszczą, byście byli bezczynni, bezużyteczni w poznaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa, tak? Czyli Piotr też mówi, tak to zmieniając trochę, można poznać Pana naszego Jezusa Chrystusa i być bezczynnym i bezużytecznym, tak? Bo nie dbasz potem o te standardy, tak? A niechęć do dbania o te standardy najczęściej bierze się z tego, że zapomina się o tym, z jakich grzechu zostałeś oczyszczony, o tym, że masz wybaczone, o tym, z czego cię Bóg wyrwał, że cię wyrwał z królestwa ciemności, jak mówi list do Kolosan, przyniósł cię do królestwa Syna swego umiłowanego, tak? Zabrakło dziękczynienia za to, zabrakło w ogóle świadomości tego, zabrakło odnawiania tej świadomości, co tobie dał, tak? Już ci się to wszystko przestaje być takie żywe dla ciebie, tak? Gdy zapominasz, czego wyzwoli cię Bóg, odechciewa ci się dbać o wiarę. Jeśli zapominasz też, co Bóg uczynił, tak? Po tym, gdy przyjąłeś zbawienie do swojego życia. Jeżeli zapominasz o tym, że cię wyrwał z tego, wyrwał cię z tamtego, a tu doznałeś uzdrowienia, a tu doznałeś Bożego działania, a tu jakiegoś Bożego ratunku, a tu popełniłeś błąd, a On zadziałał i cię uratował. Jak zapomnisz o tym, to będzie się w ogóle rozmywało dziękczynienie w twoim życiu, rozumiesz? Dziękczynienie się będzie rozmywało. Jak po prostu, o fajnie, no tu miałem świadectwo Bożego działania, tam miałem świadectwo Bożego działania i tyle. I sobie nie będziesz do tego, nie wiem, w żaden sposób zwracał, tak cię to przestanie ruszać, to po prostu ci się nie będzie chciało dziękować, dziękczynienie się będzie rozmywało w twoim życiu, tak? Jeśli będziesz zapominał o różnych świadectwach, które z Nim przeżyłeś, tak? O przejawach Jego mocy, jeżeli po prostu tak sobie coś z Bogiem przeżyjesz, tak cię to poruszy, bardziej, mniej, a potem sobie będziesz to puszczał w niepamięć, tak? No to zapominając o przejawach Jego mocy, to będzie się rozmywała też wiara, tak? Różne rzeczy się będą rozmywały. Ale to o czym tu mówię, to w ogóle jest to, że to od ciebie zależy, czy coś ci się będzie rozmywało, czy nie, tak? To od ciebie zależy, czy ci to będzie rozmywało, czy nie. Od ciebie.
W liście do Efezjan, to jest 6 rozdział, 17 werset, tak? Apostoł Paweł mówi: weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże, tak? Przyłbica zbawienia. Przyłbica miała to do siebie, że ona chroniła głowę, tak? Hełm zbawienia. Weźcie tą przyłbicę zbawienia. Przyłbica zbawienia, ona chroni głowę, tak? Więc ta świadomość zbawienia, to, co jest fundamentem w ogóle chrześcijaństwa, to zbawienie, które przyjąłeś do swojego życia. Być jego świadomym, myśleć o nim, tak? To, że twoje myślenie i działanie w twoim życiu jest poddane temu zbawieniu, tak? To będzie chroniło twoje funkcjonowanie, tak? Jeżeli ty naprawdę dbasz o to, aby doceniać, tak? To zbawienie, które dał ci Jezus. Jeżeli dbasz o to, by doceniać to zbawienie, które dał ci Jezus, tak? To będziesz miał prawidłowe myśli w głowie, prawidłowe myślenie, prawidłowe podejście, tak? Jeśli zbawienie właśnie będzie definiowało twoje myślenie, to będziesz miał też prawidłowy kierunek i działanie w swoim życiu. Bo to jest też kwestia, ja nie mówię dzisiaj długiego poselstwa, ale na czym skupiasz uwagę? Na czym skupiasz uwagę? Jeżeli skupiasz swoją uwagę na zwycięstwach z Bogiem, tak? Na tym w ogóle, co On zrobił, na tym w ogóle, jak się twoje życie podniosło, na tym, co już w ogóle przeszłeś i co jest w ogóle do przodu w twoim życiu, tak? Jeżeli na tym skupiasz swoją uwagę, to masz większy apetyt, tak? Żeby w ogóle znowu pójść za Bogiem, żeby znowu Go posłuchać. Jeżeli myślisz o tym, jak zwyciężyłeś w wierze, w jednym, w drugim aspekcie, tak? Jak myślisz o tym, jak On zadziałał tak zbawieńczo w twoim życiu i ciebie z czegoś podniósł, coś ci zmienił, tak? No to masz apetyt na to, żeby w ogóle dalej szukać tego Boga, żeby podejmować kolejne kroki wiary, żeby w ogóle zechcieć w ogóle znowu o coś kolejnego uwierzyć, tak? Jeżeli będziesz skupiał swoją uwagę na przejawach Bożego działania, tak? Będziesz chciał więcej tego Bożego działania. Jeżeli ty nie tracisz z oczu naturalności, to będziesz szukał tych nadnaturalnych rozwiązań, tak? Będziesz chciał tego więcej, ale jeżeli będziesz skupiał się na trudnościach, niepowodzeniach, to się będzie tobie odechciewać. No, będzie ci się odechciewać. Trudności, niepowodzenie, odechciewać ci się. To. Patrzysz tylko, o, jakie to jest w ogóle obowiązek z mojej strony, ja mam... Jakby będziesz zapominał o tym patrzeniu w Boga, docenieniu zbawienia, o tych w ogóle, co już się zmieniło w twoim życiu, nie będziesz za to wdzięczny, to będziesz patrzył na obowiązki swojego życia i kurczę, jak mi się nie chce, jeden obowiązek, o drugi obowiązek, a tu coś trzeba, a tam coś trzeba i to chrześcijaństwo trzeba i trzeba i trzeba. Tobie się nie będzie, to ci się odechce ci się, tak? Będziesz tylko mielił w sobie, co trzeba. I ci się odechce wszystkiego, tak? Depresji dostaniesz chrześcijańskiej, normalnej i do widzenia, tak? I można już tak sobie w koło.
Jeżeli będziesz się tak samo skupił na swoich błędach, na swoich pomyłkach, jeżeli to będziesz sobie mielił, jeżeli na tym będzie nakierowana twoja uwaga, tak? No to będziesz się wycofywał. Bo teraz będzie jakiś temat, o który ty możesz wierzyć, coś w twoim życiu przyjdzie, tak? Do czego możesz podejść z wiarą, dostaniesz przekonanie od Boga, do którego możesz podejść z wiarą, ale ty będziesz miał teraz w ogóle w głowie większą rzeczą będzie w twojej głowie to, jak ty 10 razy w ogóle podejmowałeś jakieś rzeczy w wierze i ci nie wyszło, no to ty będziesz w ogóle tylko coraz bardziej wycofany, tak? Jak będziesz tylko mielił, gdzie się poślizgnąłem w wierze, gdzie mi coś nie wyszło, gdzie tam popełniłem błąd, tak? Jeżeli to będzie ci wracało i będziesz to mielił w sobie, to będziesz coraz bardziej wycofany, będziesz coraz bardziej wycofany, będzie coraz bardziej w twoim w ogóle umyśle, no mam wierzyć o to, mogę się wziąć za ten temat mojego życia, ale tam mi się nie udało, tu mi się nie udało. To ci się będzie takie, nie nadaje się, może się nie nadaje. Przecież tam kiedyś też próbowałem, mi się nie nadaje. Przecież kiedyś tak całym sobą podszedłem do tego tematu i nie poszło tak, jak myślałem, to się nie nadaje, tak? Tak jak będziesz się skupił na swoich błędach, na pomyłkach, na tym, co poszło inaczej niż myślałeś, tak? No to będziesz coraz bardziej wycofany, coraz bardziej możesz mieć różne w ogóle patrzenie na siebie też, że to nie dla ciebie w ogóle jest wszystko, tak? Łatwo jest mieć wiarę w coś, co się nie przekłada na życie, tak? Ludzie w ogóle potrafią w takie kosmiczne rzeczy wierzyć w ogóle, które są oderwane, wiesz, od życia i rzeczywistości, bo łatwo jest mieć wiarę o jakieś rzeczy, które się nie przekładają realnie na twoje życie, tak? Tylko potem jak ty będziesz właśnie przyjmował takie coś do siebie, że to jest coś nie dla ciebie, że ty się nie nadajesz, no to potem będziesz we wszystkie prawidłowe rzeczy wierzył, ale będziesz miał jakieś poczucie, to nie dla mnie, tak? Wielu chrześcijan w ogóle wierzy, że Bóg uzdrawia, że Bóg uwalnia, tak, od demonów, że w ogóle czyni cuda, tak? Ale przeze mnie? Jak przeze mnie? No jak przeze mnie, tak? Bo sobie w ogóle dali te rzeczy wkręcić. Jak może Bóg zadziałać przeze mnie, tak? Takie w ogóle myślenie jest popularne u ludzi. Albo w ogóle od początku podchodzili do jakichś tematów z niewiarą, albo właśnie chcieli podejść z wiarą, potem coś popełnili jakieś błędy i po prostu te błędy i pomyłki są większe niż to dzieło, którego dokonał Jezus. Kolejną taką rzeczą, która się będzie działa, jeśli przestaniesz cenić zbawienie, tak? Podstawowa rzecz. Jesteś zbawionym człowiekiem, tak? Jesteś połączony z Chrystusem, tak? Pismo Święte, list do Efezjan mówi, zasiadasz z Nim w okręgach niebieskich na tronie. Jeżeli przestaniesz to cenić, tak? To łatwo cię będzie wciągał grzech, łatwo cię będzie wciągał świat, łatwo cię będzie wciągał kompromis. To on się będzie taki stawał, te rzeczy w tym świecie takie się będą stawały kuszące jak nigdy. Jeżeli przestaniesz cenić zbawienie, to jak cię nie ciągło, to się będzie zaczynało tak ciągnąć jak kurczę nigdy. Tak? To wszystko, co jest w tym świecie, czy kompromis. Drugi list Piotra, drugi rozdział, 22 werset. Sprawdza się na nich treść owego przysłowia. Wraca pies do wymiocin swoich oraz umyta świnia znowu się tarza w błocie. Tak? Jeżeli będziesz przestawał cenić swoje zbawienie, jeżeli ono w praktyce twojego życia będzie przestawało być dla ciebie cenne, No to będziesz tak jak, będziesz miał łatwość, żeby znowu się taplać w błocie, jak ta świnia z tego przysłowia, tak? Żeby w ogóle znowu wracać do tego, z czego się umyłeś, znowu wracać do swoich wymiocin, znowu wracać do grzechu, znowu wracać do kompromisu, a pójść w długą w ogóle w to, w czym kiedyś siedziałeś, tak? Będzie ci łatwo, no bo straciłeś z oczu zbawienie, bo przestałeś je cenić, bo ono się stało ważne, a nie najważniejsze, bo się stało takie w ogóle częścią mojego życia, a nie całym moim życiem. Takie się stało, tak? No i kurczę, już tutaj błoto, nagle już w oczach się staje bardzo atrakcyjne to błoto, tak? Też jest w liście do Hebrajczyków, to jest 2 rozdział, 3 werset, tak, napisane. Jakże my ujdziemy cało, jeżeli zlekceważymy tak wielkie zbawienie? Najpierw było ono zwiastowane przez Pana, potem potwierdzone nam przez tych, którzy słyszeli, tak? Z pierwszej ręki, bezpośrednich uczniów. Jakże możemy ujść cało lekceważąc tak wielkie zbawienie? Jeżeli będzie w twoim życiu przestrzeń lekceważenia zbawieńczej mocy Bożej, zbawienia, które się dokonało już w twoim życiu, tak? Jeżeli będzie przestrzeń lekceważenia, tak? Zbawienia, które już masz. Jesteś zapieczętowany Duchem Świętym. To jest droga rzecz, droga rzecz, droga rzecz, cenna rzecz. Jesteś zapieczętowany Duchem Świętym. Jeżeli będzie wchodziła przestrzeń lekceważenia tego zbawienia, lekceważenia Boga i Boga zbawieńczej mocy, tak? No to tu jest napisane, jak ujdziemy cało lekceważąc tak wielkie zbawienie, tak? Nie ujdziesz do końca cało. Coś w ogóle będzie ponosiło w twoim życiu szkodę. Będą szkody w twoim życiu z Bogiem, będą szkody w twoim życiu, coś się będzie rozjeżdżało, coś będzie zatrzymane, tak? Będą przychodziły różne formuły śmierci, różne formuły zatrzymania do życia twojego z Bogiem, do życia twojego modlitewnego, do życia w ogóle twojego codziennego, tak? Różne formuły zatrzymania i śmierci poprzez lekceważenie zbawienia. Taka prosta rzecz. Lekceważę zbawienie, lekceważę w ogóle to, co jest mi dane, lekceważę w ogóle wielkie dziedzictwo Królestwa Bożego, jakie jest mi dane i przychodzą formuły zatrzymania, formuły śmierci. W ogóle wiesz. Kiedy przyjąłeś zbawienie, dostałeś w ogóle stałeś się częścią Królestwa. Masz otwarte nad sobą w ogóle niebo. Masz otwarte drzwi Królestwa, które możesz w tym Królestwie funkcjonować. Ewangelia Jana, 3 rozdział, 5 werset mówi. Kiedy Jezus odpowiadał Nikodemowi, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Tak? Jeżeli narodziłeś się na nowo, narodziłeś się z ducha, weszłeś do Królestwa, masz otwarte drzwi, możesz funkcjonować w tym Królestwie. To ci umożliwiło życie w mocy Królestwa. Ale jak będziesz to lekceważył, to nie będziesz doświadczał mocy Królestwa, to nie będziesz chodził w Królestwie, tak? Będziesz, zbawiony jestem i tak sobie chodzę po boku, tak? Chodzę po swojemu, nie chodzę w Królestwie, tak?
Jezus umożliwił ci życie w mocy Królestwa. Jeżeli przyjąłeś zbawienie, jest to dla ciebie możliwe życie w mocy Królestwa. Tylko czy chcesz, czy decydujesz się na to, czy chcesz tak żyć? Czy chcesz tak żyć? On ci dał klucze Królestwa Niebios. Nie lekceważ tego. Nie lekceważ tego, że ci zostały dane klucze Królestwa Niebios. Bo to nie jest element życia. Bo to nie jest jakiś element życia, że tam jesteś zbawiony, chodzisz do kościoła i sobie żyjesz. Bo to wtedy to, że jesteś zbawiony, to jest elementem twojego życia. To nie jest element życia, to jest całe życie, to jest fundament życia. Fundament każdej rzeczy. To jest sedno życia. Tak? To zbawienie jest cenną perłą. Jezus mówił w jednej przypowieści, on porównał w ogóle Królestwo Niebios do cennej perły. Tak? Do cennej perły. I tam cały człowiek przeszukał cały dom, cały dom przewrócił do góry nogami, żeby znaleźć tą cenną perłę. Tak? A gdzie indziej Jezus z kolei mówi, żeby nie rzucać pereł przed wieprze, rozumiesz? To też tu humanizm całkowicie w ogóle rozwiązał temat humanizmu. Tak? Nazwał w ogóle ludzi, wielkie rzesze ludzi nazwał świniami, żeby nawet im tych pereł nie rzucać za bardzo przed nich. Tak? On nazwał to zbawienie cenną perłą. Tak? Królestwo Boże jest cenną perłą. Jest tak cenną, że nie rzuca się jej tak samo przed wieprze. Nie traktuje się tego lekko, nie traktuje się tego byle jak. Tak? Królestwo Boże w moim życiu. Tak? Byle jak, mam byle jakie podejście jak do każdej rzeczy w moim życiu. Nie. Jak miałeś w ogóle problem z byle jakością, jak miałeś problem z dziadostwem, tak? To od rzeczy Królestwa Bożego zacznij w ogóle wykorzenianie dziadostwa ze swojego życia. Zacznij wykorzenianie byle jakości ze swojego życia, tak? Zacznij od tego, tak? Od tego zaczniesz, to dalej to pociągnij na całe życie, tak? Jezus mówi też właśnie, by nie rzucać pereł przed wieprze, tak? By tego nie przetracać, nie marnować, nie puszczać parę gwizdek, tak? Swojego życia. Ale to zbawienie, ty zostałeś w ogóle uznany za godny tego zbawienia, w ogóle, wiesz. Zostałeś uznany za godny, tak? Wiem, Bóg chce tych, którzy chcą Jego, ale zechciałeś Jego i w ogóle, wiesz, przyjął cię. W ogóle uznał cię za godnego tego. Uznał cię za godnego tego, tak? Niech to nie będzie małe u ciebie. Niech to nie będzie nigdy małe w twoich oczach. Dobrze. Dobrze, to jest tylko to. Więcej nie mam. To jest prosta, krótka rzecz i to jest rzecz, którą trzeba wziąć głęboko. Rzeczy Królestwa to nie są często rzeczy wielce skomplikowane, proste, ale głębokie. Weźcie to głęboko dzisiaj, proszę was. Weźcie to głęboko dzisiaj, tak?
Pomódlmy się tylko. Ojcze, ja dziękuję Tobie za Twoje zbawienie. Ja Ci dziękuję za Twoje zbawienie, że nieważne, co się stanie w tym życiu, to jest tylko materialny świat, który trwa chwilę. Ja dziękuję Ci za to, że w Tobie jest, że w Tobie jest to zbawienie, że w Tobie go doświadczamy, że w Tobie mamy życie wieczne. Dziękuję Ci za życie wieczne. Dziękuję Ci za to życie wieczne. Że ten świat materialny to jest tylko mgnienie oka, to jest tylko chwila. Dziękuję Ci, że to są tak małe rzeczy. Ja Ci dziękuję za to, co mamy. Ja Ci dziękuję za to. Ja to doceniam, Jezus. My to doceniamy, Jezus. My na tym się skupiamy, Jezus, w swoim życiu. My chcemy tym żyć. My chcemy tym żyć, tym zbawieniem. Tu na ziemi chcemy żyć Królestwem Niebios. Chcemy żyć. Chcemy żyć, chodząc naprawdę w mocy tego zbawienia. Chcemy doświadczać mocy tego zbawienia, Ojcze. To jest dla nas sednem. Dziękuję Ci za to. Dziękuję Ci za to, że już mamy życie wieczne. Dziękuję Ci za to, że już jesteś z nami, że już jesteśmy z Tobą, że tak będzie po wieki. Remete soko toko romenasa, elogrotora, czy przeżyjemy życie tak czy inaczej, że już z Tobą na wieki jesteśmy połączeni. Semeretoro romanese, logrotoro Jezus, my Ciebie czcimy, nie traktujemy tego lekko, my nie traktujemy tego byle jak. My to traktujemy, Ojcze, remeko torosore, jako sedno naszego życia. Elogro jako drogą, drogocenną, cenną perłę, jako skarb, semete kotokoszore menese, elogrotore medre menesendre. Leobro proto sore, jesteś naszym skarbem. Legra, Twoje zbawienie jest naszym skarbem, Samara. Bądź wywyższony, bądź wywyższony tutaj. Amen.